Cześć, witam Cię. Tym razem jesteśmy na kolejnej inwestycji. Kolejna inwestycja sfinansowana z Funduszu Ochrony Środowiska. Instalacja na gruncie. Będziecie za chwilkę widzieć dziesięć kilowatów. Oczywiście w rozmieszczeniu delikatnie wschód, delikatnie zachód. Zobaczcie sobie teraz, jak to wygląda z powietrza. I takie rozmieszczenie, rozłożenie paneli pomaga, aby przez cały dzień sobie konsumować w niewielkich ilościach tą energię. Oczywiście najwięcej będzie w południe, ale od samego wschodu do samego zachodu mamy produkcję. Dobrze, a teraz przenieśmy się do naszego falownika, czyli jak to wygląda wewnątrz. Jak widzicie, tutaj na dworzu nie ma nigdzie falownika zabezpieczeń, ponieważ całe D C zostało doprowadzone do domu i tam mamy tutaj naszą aparaturę zmieniającą prąd stały na prąd przemienny, który trafia następnie do domu, do energetyki. No i mamy naszą selfę zabezpieczenia D C i zabezpieczenia A C, czyli standardowy zestaw, który tak naprawdę montujemy na takich instalacjach. Oczywiście falownik osiem kilowatów, czyli w zupełności sobie będzie fajnie radził z taką instalacją i nigdy nie będzie tutaj przeciążony. Nawet teraz podczas uruchomienia mieliśmy takie siedem siedem kilowatów, mimo że warunki były super, ponieważ mieliśmy bardzo chłodny dzień, ale bardzo, bardzo słoneczny, czyli panele faktycznie nie były nagrzane, nie były przegrzane, a były bardzo fajnie nasłonecznione, dzięki czemu faktycznie te uzyski były naprawdę na bardzo, bardzo fajnym poziomie. Odpaliliśmy to około godziny czternastej, czyli właśnie gdzie ten stół mocniejszy, ten zachodni, już delikatnie mógł sobie działać, produkować. Przesunięcie od płaszczyzny w jedną stronę i w drugą jest to około trzydziestu stopni, czyli trzydzieści stopni delikatnie na zachód, trzydzieści stopni delikatnie na wschód. Łącznie robi to po prostu tutaj taki kąt, który widzicie teraz tutaj ponownie właśnie z góry i to pozwala nam na to, że faktycznie mamy dużo wcześniej i dużo później jeszcze jakąś fajną, przyzwoitą produkcję. Dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli jesteś zainteresowany pozyskaniem funduszu na właśnie na taką instalację fotowoltaiczną, jaką zamontowaliśmy tutaj, skontaktuj się z nami, a my pomożemy dobrać Ci najbardziej odpowiedni program, który po prostu świadczy dotacje na takie instalacje fotowoltaiczne, pompy ciepła, ponieważ tutaj również montowaliśmy pompę ciepła, drzwi, okna zostały wymienione, została zamontowana rekuperacja. Jeżeli jesteś zainteresowany pozyskaniem środków na to, aby Twój wkład był dosłownie kilkuprocentowy, nie wiem, za dziesięć tysięcy, fotowoltaika, pompa ciepła, rekuperacja, wymiana drzwi, okien, skontaktuj się z nami. My pozyskujemy dotację do stu trzydziestu pięciu tysięcy, nawet sto trzydzieści sześć tysięcy na właśnie poczet takich inwestycji. Oczywiście na koniec, jak widzicie wszystko na filmach, przedstawiamy, jak to wygląda i jak wygląda każda inwestycja.